Wiem, który po prostu wariant jedna ręka. Rozegranie krótkie do prawej strony, tu jest Zieliński, Zieliński dośrodkowuje w kierunku Grudniewskiego. Grudniewski z bramką! Ależ to widzewiacy zrobili fantastycznie. Dośrodkowuje do Daniaka, gol! Mamy bramkę na dwa do zera! Paweł Tomczyk kontra Pietrzkiewicz, Tomczyk, gol! Mamy trafienie na trzy do zera!
Siatki Paweł Tomczyk, Paweł Tomczyk, Paweł Tomczyk, bramka! Jest wyrównanie jeden do jednego, bardzo mocno uderzył bramkarzem, jeszcze przekłada piłkę, jeszcze mamy ją opanowaną, Gołębiowski, jeszcze gol! Radek Gołębiowski i jeszcze piłka dotknęła głowy któregoś z zawodników Sosnowca, on ją próbował wybijać, ale uczynił to w ten...
Zaskoczenie, szczególnie, że na papierze drużyna z północy Polski jest no, zdecydowanie lepsza niż drużyna Chrobrego. Teraz spójrzmy, Hanousek na trzydziestym metrze, ale świetna piłka.
Marek Hanousek, prostopadła piłka. I gol!
Gol! Gol! Mamy bramkę dla Widzewa!
I mamy pierwszą bramkę dla Widzewa!
To jest chyba... Nie, nie ma tej łatwości utrzymania się przy piłce, którą, która cechuje Tomczyka, ale teraz Letniowski otwiera.
Ale mamy Dominika Kuna.
Otwiera drogę dla Kuna. Kun z lewej strony, czterech zawodników Chrobrego. Jest też Kun, jest też Guzdek, do Guzdka, dogranie, Guzdek! Guzdek, gol!
I gol!
Z trafieniem, z trafieniem pierwszym w barwach łódzkiego Widzewa.
Dominik Kun, brawo Dominik Kun, będzie dośrodkowanie, jest dośrodkowanie, no ale tam byli tylko obrońcy Arki, ale teraz jeszcze Marek Hanousek, gol! Marek Hanousek daje nam prowadzenie. Dziesiąta minuta spotkania.
Rywale jest już na połowie boiska, długa piłka w kierunku Nunesa. Nunes przyjął sobie piłkę na klatkę piersiową, przepycha się w polu karnym. Nunes, Nunes położył Bąkowskiego, Nunes, gol! Gol! Z trafieniem Portugalczyk, jeden do zera.
Że będą to ostatnie chwile na boisku Julka Letniowskiego, ale poczekajmy, Mateusz Michalski.
Spójrzmy teraz z lewej strony.
Przy piłce Nunes, lewa strona, centra. I Patryk Stępiński zakończył, zakończył, zakończył akcję bramką.
Chyba ostatecznie. Jest gol! Jest gol! Jest trafienie!
Mamy bramkę na dwa do zera.
Fantastyczne rozegranie
To na piłka w pole karne, Mateusz Michalski przegrywa główkę, wygrywa. I mamy bramkę!
Ba, bardzo ładnie.
Juliusz Letniowski!
Bardzo.
osiemnaście. Do Julka Letniowskiego. Patryk Stępiński już w polu karnym. Zagrywa do Julka Letniowskiego!
I mamy bramkę, brawo!
Tak! Nie, przepraszam, to Bartek Guzdek!
Guzek.
Bartek Guzdek!
Tak jest.
Kapitalna akcja Widzewa, czterdziesta szósta minuta spotkania. Marek Hanousek, zagranie do Daniela Tanżyny. Tanżyna lewą stroną. Wchodzi w pole karne, oddaje strzał. I mamy kapitalną bramkę!
Bardzo kapitalna bramka.
Daniel Tanżyna! Ten ułamek sekundy decyduje o tym, że brakuje nam tej dokładności. Jeszcze raz Patryk Mucha. I gol!
Jest, brawo!
Patryk Mucha! Tak jak mówiłeś, Kamilu, oddawajmy strzały. Bramkarz Górnika Polkowice popełnia błąd za błędem.
rywali. Teraz Daniela Godautu. Letniowski zastawił się, atakowany przez Błąda. Letniowski poradził sobie z dwoma rywalami. Kun już w polu karnym. Kun odegranie do Letniowskiego. Letniowski, gol! Bramka! Bramka dla łódzkiego Widzewa. Ależ wykrzyczałem to. Mam nadzieję, że nikomu z was nie urwało uszu. Juliusz
Letniowski krótko z Dominikiem Kunem. Dominik Kun do Julka Letniowskiego.
do Letniowskiego.
Letniowski I mamy dwa do zera!
Bramka! Bramka dla Widzewa!
Juliusz Letniowski!
Juliusz wyżej, Szymczak z błądem. Jest Anżyna. Letniowski. Klepią sobie widzewiacy spokojnie, ustawiają takie trójkąty, intuicyjne wręcz, żeby wyjść spod pressingu. Wygląda to naprawdę, naprawdę dobrze. Teraz Hanusek do Danielaka. Kolejne linie drużyny z Katowic minięte. Zadowolony jest z tego, co widzi trener Niedźwiedź. Guzdek, wystawienie do Michalskiego. Michalski, gol! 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 Gol Mateusza Michalskiego, ależ pilnować, pilnować Kuna grającego na lewym wahadle, a teraz młodego Radka Gołębiowskiego. Montini z lewej strony, Montini, gol! Gol! Gol na jeden do zera dla łódzkiego Widzewa! Troszkę biegać w pole karne, zanim Letniowski nie uderzy piłki. Spójrzmy, już jest gwizdek Letniowski kontra Kos. Letniowski nie dał najmniejszych szans bramkarzowi rywali. Juliusz kiepskie konsekwencje. Teraz Guzdek w walce z Mesjaszem. Guzdek, Guzdek, Mesjasz nie chciał go faulować, owinął sobie stopera rywali. Guzdek, gol! Ależ to jest akcja Bartka Guzdka! Fenomen.
No i tutaj wydaje mi się, że dzisiejsze rozpoczęcie spotkania, ale poczekajmy.
Teraz spójrzmy, bowiem teraz Paweł Zieliński wychodzi sam na sam z Kosem.
Paweł Zieliński.
Zieliński położył golkipera rywali. Zieliński! Jest gol! Jest gol! Jest trzy do zera! Ale to widzę przy piłce w środku pola. Rozgrywa Mucha do Karaska. Karasek, lewa strona boiska. No może teraz Kacper nam pokaże swoje umiejętności. Karasek już w polu karnym. Gol! Gol! No fenomenalna jest ta widzewska młodzież! cztery do zera! Zero respektu! Zero szacunku!
Biegnie Michalski prawą stroną, oddaje piłkę do Kuna. Kun bierze na zamach jednego z przeciwników, oddaje piłkę Michalskiemu, ładna akcja! Guzdek, gol! jeden do zera! Bartosz Guzdek! Cudownie. Próba wrzutki, nie ma. Do piłki dochodzi Karasek. Ależ gol! Ależ gol! Kacper Karasek! Bramka Stadiony Świata! dwa do jednego.
Nam Letniowski, trzydziesty piąty mecz, wydawało się, że będzie strzał, ale dośrodkował gol! Gol! Dla Widzewa! Jest trafienie jeszcze! Bronią się dwoma, dwiema formacjami. Kun z prawej strony się znalazł. Kun dośrodkowanie na Mattia Montini, gol! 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 Na jeden do zera Mattia Montini, trzydziesta druga minuta. Równie niedokładnie grają Jastrzębianie. Błędy proste pod nogi Widzewiaków. Michalski, Michalski jest już na szesnastym metrze. Michalski wysoko wyszedł bramkarz rywali. Dobije tę piłkę, Guzdek dobił! Dobił! Dobił Bartosz Guzdek. Trochę takiej dodatkowej energii drużynie z, z Jastrzębia, ale teraz spójrzmy, bo energię swoją pokazuje Dominik Kun. Kun do Montiniego, Montini przepuścił piłkę. Danielak! Karol Danielak! Fantastyczny przegląd pola ma Mattia Montini. Montini przepuścił futbolówkę do Karola Danielaka.
Julek Letniowski, Paweł Zieliński, Julek Letniowski, bramka! Julek Letniowski jeden do zera dla Widzewa. Fantastycznie wykorzystali ten stały fragment gry widzewiacy.
Masę, dośrodkowanie w pole karne, Michalski! Jest! Jest bramka dla Widzewa!
Patryk Stępiński!
Jest! Jest gol! Jest gol dla Widzewa! Już z rzutu wolnego Widzew, lewa strona boiska. Zieliński, uderzenie z dystansu, jest!
Jest Karaska, ale to była piękna akcja.
To była akcja na jeden do zera. Sygnalizuje jeszcze Mariusz Pawełek, że była tam pozycja Tomasza Podolskiego. Zszedł do Piotrowicza, taki obrazek. W jego miejsce wchodzi Dominik Kun, obsługuje świetnym podaniem Zielińskiego. Zieliński do Karaska, ależ to była piękna akcja. To była akcja na jeden do zera. W wypadku jeszcze Radosława Gołębiowskiego. Teraz ładnie wymienia sobie piłkę na jeden kontakt pod bramką rywali. Montini na szesnastym metrze. Montini gol na dwa do zera. Mattia Montini, trzydziesta druga minuta, o dziesięć minut. Po prawej stronie dobrze, prowadzi Gołębiowski. Jeszcze jest Kun, Kun! Dominik Kun na trzy do zera. Zawadzkiemu asyst Hanusek kontra Drazik. Hanusek zmylił kompletnie golkipera drużyny gości, cztery do jednego Marek Hanusek.
cztery do jednego.
Bramka. Teraz Kun, krótkie rozegranie z Nunesem, dośrodkowuje Portugal, Portugalczyk w pole karne, jeszcze raz Lenarczyk, jest bramka!
I mamy jeden do jednego!
Jest bramka dla łódzkiego Widzewa!
Daniel Tanżyna! Lewą stroną boiska, teraz do środka, ładnie Villa. Czyżby to miała być ta jeszcze jedna akcja w tej części gry? Groźnie widzewiacy są w polu karnym. Jest Dominik Kun, Dominik Kun, bramka! Powiedziałem, to jest właśnie do przodu. Tu nie ma czasu w tej chwili, jakieś rozgrywanie pod własnym polem karnym. Teraz Paweł Tomczyk, Paweł Tomczyk, sam na sam z bramkarzem, Paweł Tomczyk, Paweł Tomczyk, gol! Paweł wreszcie, wreszcie w tym momencie, kiedy trzeba było się obudzić, wreszcie.
Boiska. Dobra, dobra interwencja teraz Hanusek jest już na dwudziestym metrze. Hanusek znalazł Guzdka, Guzdek, spada, spada piłka pod nogi Nunesa, jeszcze próba Guzdka i gol!
I mamy mamy gola, Bartek!
Gol! Obiegł Ryndaka, dobiegł do linii pola i mamy bramkę!
I mamy dwa do jednego, Dawid Villanueva!
Dwa!
Kapitalne wyjście w górę!
Zieliński przeciwko jest też Kamiński, Stępiński. szesnasty metr bramki, Stępiński!
I Patryk Stępiński!
Gol! Patryka!
Kapitalna akcja! Przy, przysłowiowe zęby.
Piepłak poślizgnął się, możliwe, że źle, dobrał zawodnik z Gany Korki, ale to nie jest nasz problem. Teraz Gołębiowski do Guzdka, Guzdek w pole karne i jest bramka dla łódzkiego Widzewa!
I mamy bramkę, Dominik Kun!
Kun na jeden do zera. trzydziesta ósma minuta, Gołębiowski, Gołębiowski bierze rozbieg, uderzenie i Gołębiowski trafia do siatki!
I mamy bramkę! I mamy bramkę jeden do jednego!
Arka Gdynia strzeliła Widzewowi w szóstej minucie bramkę z rzutu wolnego, ale Radosław Gołębiowski ma to przełożenie w pole karne, zamyka tę sytuację, jeszcze no jest bramka! Jest bramka Portugalczyka! cztery do dwóch, siedemdziesiąta trzecia minuta tego spotkania. Fabio Nunes daje jeszcze impuls Widzewowi, daje nadzieję czerwono. Przeszkodzili chyba sobie w tej sytuacji Kun. Minuta tego spotkania. Fabio do podopiecznych Ryszarda Portugalczyka. cztery do dwóch, siedemdziesiąta trzecia minuta tego spotkania.